Tym razem chciałbym zaprosić na wycieczkę rowerową. Będzie to bardzo prosta trasa, trasa z pracy do domu. No i nie będzie to wycieczka swoim rowerem, tylko wycieczka pożyczonym rowerem miejskim. Nagrania głosu w czasie jazdy nawet nie starałem się robić. Po pierwsze, że była trochę słaba pogoda, to znaczy wiatr dmuchał. Po drugie, ja na rowerze muszę się trochę wysilić. No i ten głos nie byłby taki, znaczy on byłby oczywiście naturalny, ale nie byłby na pewno przyjemny dla słuchającego. Też nie byłoby przyjemnie mówić w czasie jazdy. Dlatego też postanowiłem, że przejadę się najpierw i nie będę nic mówił i ten głos dogram później. Wracając do tej trasy. Mam taką już sprawdzoną trasę, która jest najmniej kolizyjna, to znaczy najrzadziej trzeba stać na czerwonym świetle, w ogóle najrzadziej na tej trasie trzeba pokonywać jakiekolwiek światła. Jest to trasa może troszeczkę dłuższa. Ktoś by powiedział po obejrzeniu tego przejazdu, że przecież można było jechać krótszą drogą całkowicie przez centrum. No tak, tylko tam co kilkaset metrów trzeba by się zatrzymać na czerwonym świetle. Tutaj właśnie jest pierwsza przeszkoda, no niestety trzeba się tutaj troszeczkę naczekać. No niestety, o ile pierwszy fragment tego skrzyżowania przejeżdża się bardzo płynnie i nawet nie ma możliwości naciśnięcia guzika, tak ten drugi mały fragmencik, pomimo tego, że, że jest tutaj guzik i trzeba zgłosić chęć przejazdu na drugą stronę, no to niestety trzeba się tutaj naczekać. I tak naprawdę czasami trudno zrozumieć, dlaczego jest to tak ustawione, że te samochody jadą albo nie jadą, a tutaj na tym jednym fragmencie przejazdu, który jest tylko zależny od jednego kierunku ruchu samochodów, od jednego prawoskrętu, no niestety trzeba się tyle naczekać. Ale cóż, jedziemy dalej. Oczywiście nie dodałem tego, że pierwszy fragment to była oczywiście ulica Ciołkowskiego. Skręciliśmy na Wiosenną i właśnie teraz w prawo skręcamy w ulicę jedenastego listopada. Jest to jedna z ciekawszych dróg rowerowych, dlatego że biegnie ona tak troszeczkę oddalona od jezdni, no i całkowicie w lesie. A oczywiście jesteśmy jak najbardziej w granicach miasta Białegostoku. No i dojeżdżamy do ulicy Zwierzynieckiej. To kolejne skrzyżowanie, które trzeba pokonać.
Tym razem trafiła mi się zielona fala, no ale czasami tutaj trzeba poczekać, no ale to jest zrozumiałe. No, przejeżdżamy na drugą stronę ulicy Zwierzynieckiej. Nadal jesteśmy na jedenastego listopada. Tutaj taki ciąg, można by powiedzieć, pieszo-rowerowy. Część po lewej stronie dla pieszych, część po prawej dla rowerzystów. Dojeżdżamy do ulicy Mickiewicza. Kiedyś było tutaj tylko przejście dla pieszych, w tej chwili jest przejazd dla rowerów. Pięknym mostkiem przejeżdżam rzekę Białą. No i oczywiście wjeżdżam w lewo. No tutaj to na pędzące rowery trzeba uważać. Wjeżdżam w lewo na drogę rowerową, która jest wzdłuż ulicy Branickiego. No i tutaj zaczyna się najpiękniejszy kawałek. To jest to, co najbardziej lubię w tej trasie, czyli całkowicie bezkolizyjny dojazd w okolice Galerii Jurowieckiej.
No i cały czas bezkolizyjnie jadę już wzdłuż ulicy Sienkiewicza. Za chwilę przejedziemy Jurowiecką. To jest chyba najgorszy fragment z dróg rowerowych w Białymstoku. Jest ona tak naprawdę wciśnięta tutaj na siłę. No i tutaj ulica Ogrodowa. Jest oczywiście przejazd rowerowy, więc dalej można jechać, nie zsiadając z roweru. Skrzyżowanie z ulicą Jagienki w lewo, a w prawo Złotą.
Dojeżdżam już do tej stacji rowerowej. Tutaj kończy się moja wycieczka, stąd zostało mi kilkaset metrów na piechotkę do domu. Ale najpierw oczywiście muszę zostawić rower i tak jak... No i oczywiście muszę ten rower prawidłowo zdać. Tak, i teraz właśnie o, tutaj trzeba przesunąć w dół. Dalej już do domu muszę dojść. Nie mogę bliżej podjechać rowerem, dlatego że muszę go zostawić właśnie na takiej stacji rowerowej.